Zaraz będziemy przeprowadzali wywiady z zawodnikami hurtowni PIK. Idziemy. Sędzią później. Arturuś, chodź na chwileczkę. Teraz następna ofiara losu z hurtowni PIK. Dlaczego przez ciebie padły dwie bramki?
Dzisiaj mam niekorzystny biorytmy i dualizm sensoryczno-motoryczny powoduje, że nie jestem w stanie zakręcić piłki do bramki.
Red Bull doda ci skrzydeł. Następny nasz wierny zawodnik. Andrzej, czemu znowu grasz pełny mecz?
No, w radiowozie, wiesz, często przybywam.
Chodzą słuchy w hurtowni PIK, że jesteś po prostu za dobry.
No, nie chcę krzywdzić chłopaków dzisiaj.
Podobno jesteś czarnym koniem drużyny.
Tak zawsze było, nie?
A ja jestem nowym nabytkiem zespołu Glasgow Wyżyny. Glasgow, ta drużyna... Tak, to jest mój trener. Ten mnie zgłosił do rozgrywek, to ja przedstawię teraz. Maciej Bednarek, król strzelców Ligi Pomorze. Paweł Pytliński, król strzelców Ekstraklasy. A ja jestem przyszłe żądło drużyny. Żądło to się mówi, nie? Dobry? Wywiad. Jak się dzisiejszy mecz sędziuje?
Bardzo dobrze się sędziuje, chociaż niestety, ale przeciwna drużyna daje wycisk liderowi, jak to się mówi.
A czy gra jest brutalna, czy nie?
Nie, nie jest za bardzo gry brutalnej, nie ma tu gry brutalnej.
Dobrze, dziękujemy. Ty no wyjedź z tym rowerem, co? Zaraz będzie służba porządkowa. Jest! Ty, która to bramka? Piąta. Piątą bramkę dla zespołu Hurtowni PIK strzela Michał Przybylski, pseudonim Gruby.
Pięknie.
Czekamy na hurtownię. O, o. Lupa.
Jeziu! On tylko gruby jest! Mocno!
Lufcio, ile strzeliłeś?
3.
A ty?
Kanał był mistrzu, jak go nie masz nagrane, to nie żyjesz.
Ile masz?
Tylko dwie.
Coś masz jebanego?
No cięższy, beze mnie to nie istnieje. Dwa razy mu nagrałem i strzelił.
Dzidzia?
Szedłem, to nic nie strzelił.
Ile strzeliłeś?
Ja nic nie strzeliłem.